Różnorodność to się opłaca, finansowo, ale nie tylko. I podyskutujemy o, o tym przez chwilę w gronie ekspertów i praktyków. I zapraszam na scenę panią Agatę Dziubę, senior H R menedżerkę w Amazon. Panią Wiolettę Podstawkę, C E E Resourcing Center Lead w D H L Supply Chain. I tu mamy duet. Panią Joannę Mazur, biegaczkę, multimedalistkę Mistrzostw Świata i Europy Niepełnosprawnych, a wraz z nią pan Michał Stawicki, partner sportowy, o którym pani Joanna mówi, on jest moimi oczami. I pan Dawid Wojtyczka, lider sieci pracowniczej Pride, Friends, Pride and Friends w StateStreet. Nie mamy jednego krzesła. <laughs> Dziękuję. Witam serdecznie wspaniałych gości. My Company Polska to jest pismo biznesowe, więc musimy właśnie powiedzieć o tym, że różnorodność to nie jest tylko wielka wartość społeczna, cywilizacyjna zapewne też, ale też biznesowa. Różnorodność to się opłaca. Ale na początku chciałbym, zanim właśnie porozmawiamy o biznesowym wymiarze różnorodności, chciałem zacząć od pytania do pani Joanny, która wprawdzie może nie jest biznesmenką, ale inspiruje wielu osób, wiele osób z biznesu, ze świata biznesu. I udowadnia, że niepełnosprawność nie musi być wcale przeszkodą w realizacji marzeń i no, zdobywania szczytów. I pytanie, które myślę wszyscy sobie zadajemy, w jaki sposób odkryć swoją siłę mimo trudności?
Dobry wieczór Państwu. Um, w jaki sposób? Trzeba poczuć to w środku. Trzeba poczuć to, że, że jest chęć do przełamywania barier, do przełamywania lęku. I pomimo, że się boimy, to należy za tym podążać.
Hmm? A na ile w tym może pomóc wsparcie drugiej osoby? Tutaj jest z panią pani partner sportowy, pan Michał.
Ja jestem osobą niewidomą i sama nie pobiegnę. Michał jest moimi oczami na bieżni, często w życiu. Bardzo dużo mi pomaga i myślę, że to jest trochę, odnosząc się do różnorodności, ja mam coś, czego nie ma Michał, czyli nie mam wzroku, on ma coś, czego nie mam ja. Ten wzrok ma. I razem się uzupełniamy, tworzymy duet i możemy zdobywać dużo więcej.
Standardy wysokie dziennikarskie, które My Company Polska wyznaje, każą sprawdzić każdą informację w drugim źródle. Dlatego pozwolę <laughs> sobie zadać pytanie panu Michałowi. A czy, co, czego pan się nauczył od pani Joanny i co pan bierze od niej?
Pracujemy, witam wszystkich serdecznie, przepraszam, ale jeszcze troszeczkę się stresuję, pomimo tego, że atmosfera jest bardzo przyjazna.
Wszyscy są przyjaźni. Tak.
Pracujemy już ósmy rok w tym roku i myślę, że uczę się każdego dnia, bo Asia nie jest jedyną osobą, z którą współpracuję. Jest to szeroka kadra osób niepełnosprawnych, która tak naprawdę każda z tych osób w tej kadrze pokazuje, że pomimo danej niepełnosprawności tym osobom jest zdecydowanie ciężej niż mi. Pomimo tego, to co Asia wspomniała, ja mam wzrok, ja mam tak naprawdę wszystko, a to ja rzeczywiście tak naprawdę często mam te chwile słabości, kiedy się poddaję, <clears throat> kiedy po prostu nie doceniam tego, że to wszystko mam. I, i, i nawet nie to wszystko, bo, bo mówiąc wszystko, życzymy sobie na, na każdych, przy każdej okazji Nowego Roku, urodzinach, imieninach przede wszystkim zdrowia, bo, bo, bo to jest tak naprawdę najcenniejsze, co, co jest w życiu. I, i od tego dopiero są następne kwestie wyjściowe, kwestia rodziny, pieniędzy i tak dalej. A tego zdrowia nie doceniamy i poprzez współpracę z osobami niepełnosprawnymi e, inaczej po prostu na to patrzę. E, i, i, i też mi to poniekąd e, otwiera oczy, co jest e, w naszym duecie bardzo, <laughs> bardzo takie przewrotne. E, I muszę szczerze wam powiedzieć, że wcześniej po prostu tego nie doceniałem. Byłem zupełnie innym człowiekiem pod względem takim nawet jak dzisiaj tutaj siedzieliśmy tą chwilę i, i, i występujące osoby w życiu bym nie pomyślał, zastanawiałem się różnorodność w życiu i, i kwestia tego, że osoby pięćdziesiąt plus już są zaliczane do tej różnorodności.
Nie przeszło mi przez głowę nawet. I, i, i każde takie spotkanie e, pozwala mi jako osobie, tak jak mówimy tutaj pełnosprawnej, na, na pewne przemyślenia i, i, i rozważania. E, I za to mogę wszystkim podziękować, bo też tutaj na marginesie wspomnę, w tamtym tygodniu też byliśmy na podobnej gali <laughs> I,
Na pewno nie na podobnej.
i, i, i co mnie zaskakuje, że przez tyle lat już w kilku takich galach uczestniczyliśmy i, i było, no powiem prosto, bardzo sztywno. <laughs> A, a tutaj widzę, e, widzę nawet sam chór, który wystąpił, e, spowodował, że automatycznie osoba się uśmiecha, e, rozluźnia się atmosfera e, i zastanawiałem się, czy koszulę wpuszczać, czy wypuszczać i teraz <laughs> wiem, że zrobiłem dobrze i mam wypuszczoną. A następnym razem, jak za... Nie chcę przesadzić, ale następnym razem założę polówkę i w wielu kolorach ona będzie, więc dziękuję, bo chyba troszeczkę przesadziłem.
No, jest to gala różnorodności. Yy, powiedzieliśmy troszkę sobie o, yy, o takich wartościach, jako, jakie wnosi różnorodność, ale różnorodność to także biznes, to także, to także właśnie promowanie włączającej kultury organizacji przynosi także efekty biznesowe. I chciałem zapytać naszych gości, którzy są przedstawicielami i przedstawicielkami świata biznesu o to, w jaki sposób właśnie w państwa firmie przekonujecie się na co dzień, że różnorodność się opłaca. Może pani Agata Dziuba z Amazon.
Włączony, tak? Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Ja się bardzo cieszę, tutaj przed chwileczką zostało powiedziane, że czasem nie widzimy bez tej różnorodności, co jeszcze możemy zrobić. I myślę, że to jest ten taki aspekt, który właśnie najbardziej się opłaca biznesowo. Czyli ja nie lubię mówić o różnorodności w kontekście opłacania się biznesowego, finansowego. Myślę, że chciałabym powiedzieć bardziej o, o tym, że to się opłaca społecznie, bo nawet na poziomie biznesu to, co my robimy w naszych mniejszych społecznościach, potem jakby chcę wierzyć w to, że kiełkuje na zewnątrz. Jak, w jaki sposób nam się to opłaca? Jeżeli zapraszamy do naszego środowiska biznesowego osoby z grup wykluczonych społecznie, mniej widocznych społecznie, przynosimy właśnie to inne spojrzenie, przynosimy tą nową perspektywę. Dzisiaj nasza firma została Amazon nominowana akurat za program Migamy, czyli włączenie osób głuchych lub niesłyszących, ale to jest tylko jeden aspekt. Bo mówiliśmy też o programach, które mocno działały w, przy wsparciu Ukrain- konfliktu w Ukrainie, że to sformułowałam, osób poszkodowanych w konflikcie w Ukrainie. To też jest aspekt, z którym działamy. Mamy taki program Mali Odkrywcy, gdzie Ułatwiamy integrację dzieciaków z klas jeden sześć w nowych okolicznościach szkolnych, tak bym to powiedziała. I to, że zapraszamy też właśnie pracowników z Ukrainy, czy pracowników głuchych, ale nie tylko, bo różnorodność, tak jak tutaj powiedzieliśmy, wiek. Zapraszamy do nas pracowników z różnych grup wiekowych i dzięki platformom komunikacji, które mamy stworzone na co dzień, możemy słyszeć i poprawiać ergonomię pracy dla osób starszych czy dla osób z pewnymi ograniczeniami. I to wszystko nam pomaga.
Dziękuję bardzo. Pytanie to samo do pani Wioletty Podstawki z D H L Supply Chain.
Witam serdecznie Państwa i bardzo dziękuję za zaproszenie do tegoż panelu. W momencie, kiedy myślę sobie o um, różnorodności i budowaniu kultury włączenia, to myślę sobie przede wszystkim o tym, tak, to się opłaca biznesowi, natomiast spojrzałabym na to z samego um, początku cyklu życia pracownika w organizacji, troszeczkę tak naukowo, gdybyśmy podeszli do tego. Um, Czyli mówimy o rekrutacji. I w momencie, kiedy otwieramy się na tą różnorodność i jednocześnie tworzymy kulturę włączającą, bo jedno nie jest równe drugiemu i to pierwsze nie jest w stanie tak dobrze funkcjonować, kiedy nie stworzymy kultury włączającej, to dajemy sobie szansę na otworzenie szerokiemu strumieniowi kandydatów dotarcia do nas. Dajemy sobie jako biznes szansę otworzenia się na kompetencje, które do tej pory mogły być dla nas niedostępne i zamknięte. Więc to jest szalenie cenne, a to następnie powoduje, że do organizacji wpływają osoby z zupełnie odmienną perspektywą, o którą chodzi na koniec dnia. Bo odmienna perspektywa to są innowacje, to są innowacyjne produkty, rozwiązania, które kierujemy do naszych klientów. A przez to organizacja jest bardziej konkurencyjna i ma na koniec dnia wpływ na wyniki finansowe. Ale co chciałabym jeszcze zwrócić uwagę, co jest bardzo interesujące, co obserwujemy, że nasi klienci, a nawet przyszli klienci dopytują nas, jakie jest nasze stanowisko w stosunku do kultury różnorodności, budowania kultury włączającej, dlatego że chcą pracować z organizacjami o bardzo podobnych wartościach i, i poglądach. I to jest takie bardzo budujące i wspierające, dlatego że pamiętam, jak lata temu klienci dopytywali o rozwiązania greenowe, czyli związane z ochroną środowiska i rozwiązania zrównoważonego środowiska, a w tej chwili te zapytania zostały skierowane właśnie na zagadnienia związane z budowaniem kultury różnorodności i włączania.
I pan Dawid Wojtyczka z StateStreet. To samo pytanie.
Bardzo dziękuję i jeszcze raz dobry wieczór. Kiedy myślę o różnorodności i o tym, jak bardzo ona się opłaca, myślę sobie, że następuje w firmach pewna zmiana, zmiana, która polega na tym, że firmy zaczynają dostrzegać ludzi, którzy pracują na wspólny sukces danej firmy i widzą, zaczyna dostrzegać ich potrzeby, a nie widzi tych ludzi jako osoby, które dostarczają jakby rzeczy, by firma osiągała sukces. Więc następuje połączenie firmy i osób zatrudnionych w jedno ciało i ta empatia, która idzie, która z jednej strony wychodzi z potrzeb osób zatrudnionych w stronę firmy i ta empatia, która idzie od firmy, by zaopiekować potrzeby wszystkich osób, to jest właśnie ta różnorodność. Ja reprezentuję Pride and Friends, czyli sieć pracowniczą, która wspiera społeczność L G B T plus, więc to jest naszym głównym tematem. Jednak firma StateStreet nie tylko na tym się skupia, ponieważ mamy rozwiązania, które właśnie odnoszą się czy do wieku, czy do płci, czy również do pomocy osobom poszkodowanym przez wojnę w Ukrainie. I wydaje mi się, że ta świadomość tego, co się dzieje i świadomość tego, kto pracuje na nasz sukces i zapewnieniem tym osobom jak najlepszych warunków do rozwoju i do pracy, to jest ta siła różnorodności, której wszyscy potrzebujemy.
Mhm. E, powołam się na takie dane y, naukowe. Otóż raport firmy doradczej Deloitte dowodzi, że sześćdziesiąt siedem procent kandydatów do, i kandydatek, y, którzy rekrut-, przystępują do rekrutacji, bierze pod uwagę różnorodność firmy jako istotny czynnik przy rozważaniu oferty pracy. Czy firmy, które nie są otwarte na różnorodność, w ogóle przetrwają i będą miały rację bytu? Pan Dawid.
Sądzę, że przetrwają, będą miały po prostu bardzo niszową grupę klientów. Um, wydaje mi się, że im dalej będziemy szli w grupy pokoleniowe i zastanawiali się nad tym, jakie priorytety mają coraz młodsze pokolenia, ponieważ widzimy pokolenie Z, który, dla których zmiana społeczna jest czymś bardzo ważnym, jeżeli chodzi o miejsce pracy, to będziemy widzieć coraz większą zmianę. Instytut, i teraz chciałem być smart, ale nie będę, bo nie pamiętam jego nazwy. Jednak badania dowodzą, że pokolenie Z, <laughs> jeden z instytutów, pokolenie Z identyfikuje się jako osoby niehetero w dwudziestu procentach.
Jeden z instytutów.
Mówimy tu o szerokiej, szerokim pokoleniu, więc Czy dwadzieścia procent to tak mało, by nie zwracać uwagi na tak głośny, tak donośny głos? Wydaje mi się, że nie. Więc czy firmy przetrwają? Przetrwają, ale czy będą miały dużo klientów? To jest pytanie do tych firm.
I pani Agata z Amazon.
Myślę, że to, co Dawid powiedział, jest bardzo trafne. Mamy nie tylko w gronie klientów, musimy patrzeć na różnicę pokoleniową, ale też w gronie kandydatów i tak pokolenie, ta tak zwana Zetka będzie naszym głównym jakby zasobem przy, przy zatrudnieniu, natomiast też zmienia nam się długość życia. Osoby zostają na rynku pracy coraz dłużej, więc tak naprawdę musimy patrzeć na pokolenia X-ów, milenialsów. Wszystkie te pokolenia mają zupełnie inne potrzeby i tutaj znowu wracamy do różnorodności. Pracodawcy, którzy będą zamknięci na rozumienie tych potrzeb, czy pokoleniowych, czy etnicznych, czy narodowościowych, czy związanych z, ze sprawnością, tak jak Dawid powiedział, będą apelowały do bardzo gro-, wąskiego grona odbiorców, zarówno w kwestii bycia klientem, ale też bycia po prostu pracodawcą z wyboru.
I pani Wioletta z D H L Supply Chain.
I tutaj jestem absolutnie zgodna z moimi przedmówcami. Uważam, że firmy zawsze były takie, które miały lepszą opinię i nieco mniej dobrą tą opinię. I one sobie jakoś funkcjonowały. Natomiast one po prostu będą, te organizacje miały problem z naborem fajnych ludzi, dobrych, mocnych kompetencji, a co za tym idzie, nie będą się rozwijały tak szybko. A druga sprawa, ludzie od nich będą odpływali, bo będą wybierali te organizacje, które są organizacjami pierwszego wyboru, a te firmy będą raczej organizacjami pierwszego wyboru, ale bardziej od końca.
I ostatnie pytanie. Proszę o jednozdaniowe dosłownie odpowiedzi lub dwuzdaniowe. Dlaczego warto stawiać na różnorodność i dlaczego ona się opłaca nie tylko biznesowo? Może po kolei pani Agata Dziuba.
Myślę, że to jest szansa na to, żeby wywrzeć wpływ na zmianę społeczną przede wszystkim i zmienić coś na świecie.
Pani Wioletta Podstawka.
Po pierwsze, myślę, że po prostu fajnie się pracuje w zróżnicowanym środowisku, które jest inspirujące i rozwojowe dla pozostałych uczestników tego ekosystemu. A dwa, my jako duży pracodawcy, po prostu to jest nasza społeczna odpowiedzialność, żeby wspierać i eliminować niesprawiedliwość i różnice.
Pani Joanna Mazur.
Myślę, że różnorodność jest czymś, co występuje już w środowisku i występowało od, od zawsze. Teraz jest po prostu bardziej dostrzegane i, i wszystkim tym, którzy e, reagują na potrzeby e, tej różnorodności, wielkie dzięki.
I pan Michał Stawicki.
Już myślałem, że wyczerpałem swoje zdania.
Jedno zdanie prosimy.
Postaram się krótko. Sport i lekkoatletyka u nas jest akurat wymierna. Wszystko obraca się wokół cyferek. Na początku naszej współpracy mieliśmy problem z pozyskaniem naprawdę drobnego sponsora, który ułatwił nam proces przygotowań do kolejnego sezonu. I po ośmiu latach tak naprawdę możemy pochwalić się dużymi, dużymi partnerami. Tak jak widzicie, jesteśmy obrędowani logotypem Orlenu, co na początku siedem osiem lat temu było tak naprawdę marzeniem i to tylko świadczy o tym, że, że te firmy otwierają się na tą różnorodność, jaką jest sport osób niepełnosprawnych. A co za tym idzie? My później możemy do, doznawać wyjścia na podium, otrzymania medalu i w przekazie wy jako kibice otrzymujecie emocje, co jest dla nas tak naprawdę tym wymiernym efektem dla nas i dla was. Wszyscy z tego tak naprawdę korzystamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, bo zdanie wielokrotnie złożone, ale bardzo optymistyczne. I pan Dawid Wojtyczka.
Różnorodność to bycie przy drugiej i każdej kolejnej osobie, a tylko razem możemy osiągnąć sukces, tylko razem możemy dokonać faktycznie społecznej zmiany. Więc jeżeli różnorodność da nam wszystkim sukces, to dlaczego z niego nie korzystać?
I to jest świetna puenta naszej debaty, za udział w której bardzo dziękuję pani Agacie Dziubie, senior H R managerce w Amazon, pani Wioletcie Podstawce, C E E Resourcing Center Lead w D H L Supply Chain, wspaniałemu duetowi pani Joannie Mazur, biegaczce multimedalistce Mistrzostw Świata i Europy Niepełnosprawnych oraz y, panu Michałowi Stawickiemu, partnerowi sportowemu, i panu Dawidzie Wojtyczce, liderowi sieci pracowniczej Pride and Friends w StateStreet. Dziękujemy bardzo.